W przedświątecznym tygodniu doszło do bezprecedensowej akcji służb. W kilkudziesięciu miejscach odbyły się przeszukania wymierzone w opozycję. Pretekstem miały być rzekome nieprawidłowości w zarządzaniu Funduszem Sprawiedliwości, gdy władzę w ministerstwie sprawował Zbigniew Ziobro. Funkcjonariusze ABW pojawili się w domu byłego ministra oraz m.in. w siedzibie Fundacji Profeto. Kierowana przez księdza Michała Olszewskiego organizacja otrzymała z Funduszu Sprawiedliwości pieniądze na budowę tzw. archipelagu, ośrodka, który miał służyć ofiarom przestępstw głównie seksualnych. W czwartek sąd zdecydował o 3-miesięcznym areszcie dla duchownego.
To jest jeden zarzut rozpisany na 4 stronach, który w skrócie sprowadza się do tego, że fundacja nie miała prawa, nie powinna, fundacja Profeto nie miała prawa i nie powinna wystąpić w tym konkursie, bo rzekomo miała nie spełniać jakichś wymogów formalnych, co naszym zdaniem jest absolutną bzdurą.
Chodzi przede wszystkim o brak doświadczenia w budowie takich ośrodków jak Archipelag. Rzecz w tym, że takiego kryterium nie było w konkursie. Dodatkowo budowany przez księdza Ostrowskiego kompleks był pierwszym tego typu obiektem w Polsce.
Zarzut jest jeden, taki ogólny. Organizacje konserwatywne i organizacje katolickie, ogólnie organizacje religijne nie powinny korzystać ze środków publicznych, ponieważ nie. I tyle. No, przez lata organizacje skrajnie lewicowe mogą korzystać z takich środków publicznych.
Budowa ośrodka, na które fundacja otrzymała 66 milionów złotych dofinansowania, regularnie była relacjonowana w internecie. Ponad miesiąc przed zatrzymaniem ksiądz Ostrowski mówił o potężnej medialnej nagonce na Archipelag.
Proszę was o to, żebyście nie... Błagam was, zachowajcie podstawowe zasady etyki dziennikarskiej, rzetelności dziennikarskiej. Proszę was o to, żebyście nie łamali innych i proszę was o to niezmiernie cały czas, byście przyszli na Dobrodzieja w Warszawie, odwiedzili Archipelag. Każdego z was oprowadzimy i pokażemy wam, co robimy i jaki mamy na to pomysł.
Mimo apeli medialna nagonka trwała nadal. Justyna Dobrosz-Oracz z TVP sugerowała w mediach społecznościowych, że księdza zatrzymano w hotelu w towarzystwie kobiety, insynuując obyczajowy skandal. Wszystko okazało się wyssaną z palca sensacją.
Chcę prosić z całego serca ministra sprawiedliwości, pana profesora Adama Bodnara. Panie profesorze, panie ministrze, przepraszam za te emocje, ale przecież był pan rzecznikiem praw obywatelskich. Chcę się odwołać do pana wartości i błagać pana o pomoc, byśmy przerwali to szaleństwo.
Zarówno obrońca księdza Ostrowskiego, jak i byłe kierownictwo Ministerstwa Sprawiedliwości jest przekonane o prawidłowym przyznaniu dofinansowania na Archipelag. Marcin Romanowski, który zarządzał Funduszem Sprawiedliwości, poinformował, że będzie wnioskował o opublikowanie szczegółów konkursu.
Po świętach wystąpię do ministra sprawiedliwości Adama Bodnara o natychmiastowe upublicznienie wszystkich ofert w konkursie, w którym dofinansowanie otrzymał projekt Archipelag Wyspy Wolne od Przemocy, zgłoszony przez Fundację Profeto księdza Michała Olszewskiego. Wbrew twierdzeniom prokuratury nie była to najgorsza, ale najlepsza oferta, o czym każdy z obywateli powinien móc sam się przekonać po zapoznaniu z treścią zgłoszonych ofert.
Fundacja Profeto zaproponowała najwyższe spośród wszystkich oferentów środki własne pod realizację projektu. Jednocześnie od wielu lat organizacja zajmowała się pomocą ofiarom przestępstw seksualnych, również pokrzywdzonych przez osoby związane z Kościołem.
Dlaczego na przykład katolicka fundacja nie może takich rzeczy prowadzić? My czujemy to, że podmioty katolickie, czy identyfikowane z Kościołem, czy ludzie identyfikujący się z wiarą katolicką, jakby są pozbawieni takich praw do tego, żeby konkurować na rynku pomocowym właśnie na przykład w sferze pomocy ofiar przestępstw, na przykład seksualnych, bo przecież, bo co, bo my jesteśmy tylko sprawcami tych przestępstw?
Najprawdopodobniej właśnie na takim wrażeniu zależy środowiskom, które już wydały wyrok w sprawie księdza Michała Ostrowskiego. Maciej Strug, Telewizja Republika.